Witamy w trzecim odcinku z Phasmophobii. <laughs> Ostatnim razem udało nam się dobrze odgadnąć ducha, ale nie powiemy wam, jaki był, musicie obejrzeć poprzedni odcinek.
Dokładnie. Dajcie lajka, łapkę w górę, a nie to samo. Y, Zostawcie komentarz, strzelcie w...
Cursed Object będzie.
Okej, strzelcie w dzwoneczek.
Mm, źródeł y, musi, tak, tak, no, musi zdmuchnąć.
Zdmuchnął płomień! Jakby to w poprzednim odcinku zrobił. O nie, to był spoiler, przepraszam was widzowie, którymi jesteśmy my.
Tylko mała podpowiedź dla was. <laughs> Dla, dla tych, którzy oglądają na bieżąco.
<laughs> Dobra, wzięłam termometr, wzięłam aparat. Lecimy.
Boże, tylko ciekawe, gdzie ja prześlę te pliki, żeby one się wysłały. Bo to,
Dosłownie, w ogóle... Matko.
bo to tyle, tyle to pewnie będzie ważyć, że... Dzień dobry. E, o ile się zakładamy, że duch z przedpokoju będzie.
A to już chyba wiemy, że to tak będzie. To jest gwarantowane. O, otworzę szafę.
Ale dziwnie na tej mapie bez tych dekoracji. Nagle tak ciemno jest.
Co nie? Wszędzie jest ciemno, musimy sobie lepsze, kurde, latarki wreszcie ogarnąć, jak przyblokujemy.
Imo, lepsza latarka powinna już być od dziesiątego poziomu.
Nie, ja mam dziesiąty i nie mam, chyba.
W sensie, że powinna być wprowadzona, a wiem, że nie jest. Hmm. Jakaś Ouija albo y, ten. Albo kukiełka, lalka voodoo powinna być. No ale czy będzie, no to też nie wiadomo. Bo nie zawsze jest.
No, zwyk...
Jest kość.
Gdzie?
Mmm, stópka.
Mm, gdzie do kolekcji, do folderu. Dobra. Zabieram stópkę, będzie dla mnie. Moje.
Kurde, trochę liczyłem na ten krąg przywoływania. <laughs> Teraz z zapałkami można było... O, jest Ouija.
O, chcesz jej użyć, czy zdjęcie po prostu cykamy?
Możesz zrobić zdjęcie, a mamy to zadanie na Ouija, czy nie? Ej, rzucił czymś.
Yy, gdzie, gdzie jest ta Ouija board?
Rzucił czymś w piwnicy. W piwnicy. Rzucił piłką.
A ty jesteś... A, w piwnicy ty jesteś, a ja myślałam...
<gasps> Pięć! Pięć! Pięć E M F! Pięć E M F.
Ja myślałam, że w garażu to jest. pięć E M F odhaczam.
Y, a zobaczę jeszcze ten. U V-ką.
Muszę zrobić zdjęcie Ouija. Gdzie jest Ouija?
Tutaj na samym końcu, tam. Ten Ouija nie będę używać, bo wiadomo raczej gdzie, gdzie jest ten duch.
A dobra, gdzie? Nie.
Dobra, rzucę U V-kę tutaj. Czyli patrz, jednak nie na przedpokoju. A ty to zapaliłaś, czy nie?
Co ja zapaliłam? Ja nic nie zapalałam.
To zapalił na przedpokoju.
I M F mi na piątkę skoczył od razu.
Tak, może.
Aktywność na dziesięć!
No, ale to... Co? A jeszcze mamy dwie minuty.
Ej, może to jest demon. Ja, biorę, ja biorę krucyfiks ze sobą.
Nie strasz. <laughs>
Ej, albo nie, weź ty krucyfiks, bo nie, nie zabiorę się. Pójdziesz ze mną. Yy, wezmę kamerę na statywie, poczekaj.
Czekaj, ja muszę tylko... Ale to nie może być demon, bo jest E M F pięć.
Aha.
Się wyklucza.
No to nie wiem.
No to biorę temperaturę, mam krucyfiks i mam latarkę. Aha, to ty musisz ustawić najpierw tą kamerę, a ten statyw.
Tak, tylko czekaj, bo jest za blisko tego.
W sumie to jest logiczne, ale myślałam, że w logice tych tutaj gier Phasmophobii to nie trzeba aż tak się fatygować.
Dobra, idziemy. No, czekaj, czekaj.
Wygląda z oddali jak taka ośmiornica.
Oh.
Z, z głębi ten statyw.
Yy.
Dobra. Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą.
Gdzieś tutaj w rogu, nie?
Za krzyżem drzwi, do nieba drzwi.
Postawić.
No tak, można w tamtym krześle. Dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i twoje łzy, za serdeczne krople krwi, Sereqk, dziękuję ci.
Ja pierdolę.
Za nieba drzwi.
O panie, to ty mamy.
To jest mój... To ty na mnie spojrzałeś. Może znajdziemy tutaj ten...
Czekaj, a I M F... Poczekaj, siedź no tutaj jeszcze tą temperaturę zobaczymy. I M F nie szaleje na razie.
No... Temperatura dwadzieścia.
Może się przeniósł. Na przedpokój. Tak dla pewności zobaczę.
Duchy chyba też lubią mieć blisko do wyjścia. O, tutaj ostatnio siedziała ta, Jezu, jędza.
Banshee.
Ale to chyba było na poziomie stażysty.
Możesz pójść po jakiś sprzęt. A zostawiłaś mi krzyż?
Nie, y, chodź szybko, dostawię ci krzyż.
Słyszę jakiś śmiech.
Gdzie jesteś? Zostawię ci krzyż, chodź tu, chodź do drzwi.
Jakiś śmiech słyszałem. Nie idę do drzwi.
Nie wiem, jaką ma... No to idź do ciebie do piwnicy. Gdzie jesteś?
Kusi mnie użyć yy, Ouija boarda
Aktywność wysoka była.
i się zapytać, gdzie jest ten duch.
Teraz trzy.
Ale Ouija boarda bez tabletek tak... No, nie fajnie używać.
Ej, ta kamera jest w piwnicy, ta, bo tak coś bardzo słabo widać to wszystko. Albo ją już odwróciła, albo tak to ma wyglądać?
Albo ja ją do góry nogami ustawiłem. Zaraz zobaczę.
No to chodź ze mną, ten krzyż postawisz.
Idziemy.
<laughs>
Dobra, tu. Niech leży tu. O, teraz jest tak powyżej piętnastu stopni.
E, widzisz to? <laughs>
Co? Staram się.
No jak ta kamera leży.
Jest tak się. Bym zrobiła zdjęcie.
Posram się, weź. Ej, dobrze, że ja to nagrywam, dobrze, że ja to nagrywam.
Jako dowód. No powyżej dwudziestu.
Ale ona jest dobrze w ogóle ustawiona.
Nie ma tu mroźnych temperatur.
Ona jest dobrze ustawiona. Czekaj, jeszcze tutaj położę obok tego Ouija, Ouija, Ouija. Ja słyszałem E M F-a wcześniej na górze.
Pani
No i nie zostawiłaś mi znowu ty. A, zostawiłaś, dobra. E, pójdź na kamery, zobacz, czy są dobrze ustawione.
zostawiłam. Dobra. Słyszałam jakieś otwieranie drzwi. A tam jest... Co jest? Nie chcę włączyć funkcji tr- klawisze trwałe. Zerkam. Ja pierdzielę. To jest po prostu jest tak ciemno w tej piwnicy, bo tam, gdzie postawiliśmy Ouija, to jeszcze spoko w miarę widać, ale na tym krześle to jest y, dupa. A nie, teraz jest spoko, bo włączyłeś światło.
Ej, ale wiesz, że...
Ale ten, te docy są jakoś... Nie wiem. O, teraz no... Hmm. Strasznie ciemno w tej piwnicy.
Ale że kamera jest cała czarna na y, jedna?
O, jak teraz świecisz latarką tam, to ja widzę, co jest w tej piwnicy, a jak nie świeci tam nic w tej piwnicy, to gówno widać. Nie jest cała czarna, tylko po prostu bardzo niewyraźnie widać.
Yy, ale chyba nie powinno tak być. Może jest jakiś duch, który oddziałuje na kamery. Nie pomyśleliśmy o tym.
Nie, my, myślę, że po prostu w piwnicy może... Chociaż... A da się tu włączyć światło w tej piwnicy?
Mogę włączyć, czekaj.
No, bo teraz docy są fajnie. Bo... O, no teraz to będzie widać wszystko. Pięknie.
Dobra, pytam się tego ducha, gdzie jest, bo mnie zirytował. Najwyżej zginę.
Yy, ma wysoką aktywność.
Gdzie jesteś?
Nie, ja nie chcę potem sama tam biec. Ja wiesz, że jestem pipa.
Nur? Nurse? Nursery. <gasps> U dzieciaka.
U dzieciaka w pokoju jest.
Ale masz niską psychę. dziesięć procent. To my się tu rozstawiamy, a on jest tam?
Ale u dzie... Dobra, ja uciekam, Wika. A ty teraz będziesz musiała przyjąć dowodzenie.
Nie. <laughs>
No. Albo, albo mogliśmy się wymienić, żebyś ty wzięła wtedy te, tego, tego.
W sumie prawda.
On jest u dzieciaka w pokoju, będziesz musiała rzeczy na nowo porozstawiać.
Bo ja.
Bo, ne, bo nursery to był taki pokój dziecięcy, nie?
No nie. Tak, tylko gdzie on był?
E, on jest na wejściu, jak pójdziesz do salonu na lewo. A nie! Na wejściu i od razu na lewo i do końca korytarza.
On był bliżej niż się. <laughs> Dobra.
Nie bądź pipa.
Jestem Pipa. Pipa lafą, kafalą.
Najgorsze, że musisz pójść po jedną kamerę chociażby, bo obydwie są w piwnicy. Ale zmienił położenie w takim razie. Lecisz, wierzę w ciebie.
Kochana. Myślę, że nie, nie chcę wykrakać, ale no.
Albo ja pójdę, ja pójdę z tobą, ale wezmę, wezmę sobie krzyż.
Weź.
Ale podejrzewam, że i tak nie zabiję.
Czyli najpierw do piwnicy.
Tak, światło się tutaj nawet pali.
Czy tam idziesz?
Jest tutaj.
Y, uciekaj! To jest, to nie może być, de- to jest demon na pewno?
A co spaliło ten krzyż?
Jak nie demon?
To tylko demon może palić?
Ja nie wiem. <laughs> A ja się posram.
Ja muszę się upewnić. Ja muszę się upewnić. Jak to demon, to ja klikam i ja spierdzielam, ja dalej nie szukam niczego, on mnie wykończy.
Ej, ja nie wiem, czy ja czat G P T się zapytam. Czy w grze Phasmophobia tylko demon może spalić krzyż?
Which ghost burns krucyfiks. Nie! Pokazuje mi, że każdy y, ten duch, który...
Nie. Każdy duch może.
Ja pierdykam.
A my wzięliśmy jeden, ten, a jeden jest w piwnicy, ten krucyfiks.
Nie.
Ja tam, Wika, nie idę, bo on mnie zabije.
Nie. Ja pitole.
Nie idę tam.
Też mnie pewnie zabije.
Nie, bo ty masz siedemdziesiąt procent, ja mam jedenaście.
Dobra.
Ale może średnią z, z ten zakończymy na dwadzieścia pięć procent tej psychy.
No fajnie. Okej, to spróbuję.
Ale chciał Hunta rozpocząć i, rozpocząć i mnie chciał zabić. Weź dotsy może tam.
Prawda.
Ja będę na przedpokoju tutaj stał i cię wspierał.
Tak, dziękuję.
Idź, idź, idź. O mój Boże. Ale się obsrałem, jak ten krzyż spalił.
Gdzie są?
Weź tą kamerę ze statywem, bo, bo ona y, będziesz mógł ją normalnie położyć w pokoju i duch nie wywali nam tego.
Kamerę wzięłam.
I ją jak będziesz kłaść, to nie pod F, tylko G.
Nie, mo- nie mogę statywu wziąć, bo nie mam miejsca.
A co masz w dłoni? Pewnie krucyfiks i latarkę.
Nie, mam... E, czekaj, wyjdę z tym. Mam termometr, tutaj sobie rzucę. Termometr, latarka, kamera, no. To kamerę spróbuję ustawić.
To masz docy. I ustaw kamerę z docami.
Uff, żeby mi nic nie zrobił. Gdzie to ustawić?
Na jakiejś półce, czy na jakiejś szafce, nie wiem.
Widać, czy nie?
Idę, patrzę.
O nie! Atakuje mnie! Atakuje mnie! Nie mogę uciec!
Uciekaj! Szafa na przedpokoju jest.
Nie! Nie, nie mogę uciec! Nie mogę uciec! Nie mogę uciec! Zabił mnie!
Co ty gadasz?
A ile ja miałam psychy? Jakiś mi...
Siedem...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ile?
<laughs> Ej, nagrałem, jak twoje zwłoki spadły z nieba. Z sufitu.
Ja.
Posrał się.
No nie, ale ile miałam psychy?
Docy. Docy były.
Ja pier...
Ej, przynajmniej docy były, tak? Jakiś dowód mamy.
Przecież ja nawet tam doców nie zdążyłam wnieść. Ja nie wiem, jakim cudem to się stało.
Wdepnął jakoś w nie, wiesz?
Gdzie ja jestem? Ale krucyfiks spalony.
Ale jajca. <laughs> Zaatakował cię, wkurzył się na ciebie.
Jakiś butcher. Głupi butcher. Ja nawet teraz nie wiem, gdzie ja po śmierci jestem. Próbuję wyjść do ciebie, do wana.
Mogę zrobić zdjęcie twoich zwłok.
Ej, co jest? On jakiś ślad zostawił na drzwiach. Ja nie mogę wyjść z tego domu. Uważaj, o czekaj, nie. Teraz mogę. Dobra, wyszłam z domu. Ja popatrzę na kamery.
Cipo.
Niebezpiecznie. Niebezpiecznie. Widzisz, nawet po śmierci patrzę na kamery. Przynajmniej <laughs> mamy zadanie. Ty masz zero psychy, czy mi się tak pokazuje po śmierci?
E, po śmierci możecie się tak pokazywać. A nie, mam zero.
Okej, on ma dziesięć aktywności.
Mam zero. <laughs>
Nie no.
To jest, to jest hit, powiem ci. To jest hit.
Ja pierdzielę. Nie mogę nawet zmienić kamery. Nic nie mogę do ducha.
Ej, rzucił mi tą kamerę. E, Hmm. Ale powiem ci tak. Nie wiem.
Agresywny na pewno.
Możesz coś tam popatrzeć, ja jeszcze spróbuję świeczkę na przedpokój rzucić, żeby mi zdmuchnął do achievementu.
No ja bym... To rzuć ją tylko, nie wchodź tam, bo cię dopadnie przy samym wejściu.
O.
Eee, hmm. Nie no, nie mogę nic podnieść, to ci nie pomogę, ale...
Pipo.
Hmm.
<laughs>
Co jest?
Chcę go przywołać jeszcze.
Poszło tam gościa.
Ale to jest igranie z ogniem. Dobra, nie ma co w sumie. Jakiego ducha byś obstawiała?
Jak mamy E M F i mamy docy, a był jakiś agresywny, to może, może widmo, bo był wściekły, ale jeszcze poczekaj, muszę doczytać.
Raiju nie wydaje mi się, żeby to był Raiju. Mi też nie było widmowej kuli.
Ani Goryo. Ale przecież kamery mieliśmy, a w ogóle jak ja postawiłam tą kamerę, to on mnie sekundę potem zabił, co nie? I ja nie wiem, czy ty widziałeś z tej kamery ten pokój. Co tam było, czy nie?
E, widziałem, widziałem, było normalnie wszystko.
Tak?
Ale nie, nie było, nie było widmowej kuli, były docy.
A, dobra. Okej. Mm. Oni? A nie, nie wiem, czy tam były mroźne temperatury, bo nie zdążyłam sprawdzić. Goryo. Goryo może zostać ujawniony tylko przez docy. Kurde, ja naprawdę nie wiem, który to może być, bo za mało dowodów.
Hmm.
Bo zły pokój wybraliśmy na początku. <laughs>
Nie mam pojęcia naprawdę też.
Możemy strzelać.
Ale jakby mi tak coś podpowiadało, to bym wziął albo o niego, albo widmo.
Strzelaj. No. To ja mogę wziąć jedno, ty możesz wziąć drugie, ale chyba tak na tym nie zarobię, bo umarłam.
Ale mam takie wrażenie, że to będzie widmo, wiesz?
Bo agresywny.
I też nie pojawił się w fizycznej postaci. Ale to jest takie jedna trzecia, wiesz, szansy, że trafimy tak naprawdę.
No. Dobra, no to spróbujmy to widmo.
Zapalę zapałkę na twoją cześć. Na ten. Na chwilę ciszy.
Dziękuję.
<laughs> Czuwanie.
No, minuta ciszy.
Dobra, co zaznaczyłaś? Widmo, tak?
Dla poległej w nursery.
Widmo zaznaczyłaś?
Zaznaczyłam.
Dobra. Uwaga, świeczka na koniec. Zapałka.
Abortowany płód chciał mnie zabić.
<laughs> Ale i tak będę mieć poziom, bo za te dowody.
I mnie zabił. Dobra.
I trafiliśmy!
Widmo!
Co jest?
Mówiłem, mówiłem.
Szósty zmysł.
Ja już jestem koksem w tą grę.
Naprawdę. Nie żyjesz, minus pięćdziesiąt procent. Dobra, i tak sporo pieniędzy.
Co odblokowałem?
Ubezpieczenie dwieście dwa.
Co odblokowałem? Zaraz zobaczymy. Sprzęt montowany na głowie. Co to jest?
O!
Gdy masz tę małą kamerę zamontowaną na głowie, członkowie twojego zespołu mogą bezpiecznie obserwować na żywo to, co widzisz z ciężarówki. Pozwala wykonywać kilka czynności jednocześnie i umożliwia wypełnianie rzeczy, które mogły ci umknąć.
Ale super.
Idealne dla ciebie, jak siedzisz w tym <laughs> w, w wanie.
Dosłownie bym miałabym ten V R.
Dobra. To co, kończymy na dzisiaj?
No, możemy na dzisiaj skończyć, już czternasta jest.
O mój Boże. Dzięka- dziękujemy wam, widzowie, za oglądanie.
Zmontujemy <laughs> filmik. Tak, pamiętajcie, łapki w górę, komentarze, dajcie suba, polećcie swoim znajomym, swojej rodzinie, babci, dziadkowi.
Subskrybujcie. No. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
<laughs>